W minioną niedzielę przeżywaliśmy niedzielę Gaudete, niedzielę radości. Radość ze zbliżającego się przyjścia naszego Pana odnajdujemy także w hymnie, który śpiewamy w jutrzni po 17 grudnia.
Raduj się niebo, wesel się ziemio, niech morze huczy i szumią rzeki. Niech hymn śpiewają góry i drzewa ku czci Chrystusa.
Bardzo mocno uświadamiamy sobie, że w dziele stworzenia nie jesteśmy sami. Ojciec stworzył niebo, ziemię, morze, lądy, góry i pagórki i one również na swój sposób wychwalają Pana Boga, cieszą się z Jego przyjścia. Wiele razy w Biblii, ale też w pismach ojców Kościoła mamy taką uwagę, że stworzenie rozpoznaje swojego Pana, ale serce człowieka może pozostać zamknięte. A jak jest z nami? Jak jest ze mną? Jak jest z Tobą? Czy rozpoznajesz przyjście naszego Pana? Co mówi Ci o tym, że On już jest blisko?
Także i człowiek pełen nadziei, niech wielbi Pana, bo już jest blisko. I On przyniesie pokój bezmierny całemu światu.
Pędzący świat nie sprzyja budowaniu pokoju w sercu. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy uwierzyli tej obietnicy. Pokój zakwitnie, kiedy Pan przybędzie. Pokój naprawdę zakwitnie, kiedy Pan przybędzie. To może stać się w moim i w Twoim życiu. Czy jest w Tobie jeszcze ta nadzieja, że On naprawdę może przynieść Ci upragniony pokój serca?
Wkrótce ujrzymy nasze zbawienie, więc wznieśmy głowy, czekając z wiarą na jasne słońce, które swym blaskiem rozproszy mroki.
Adwent jest dla nas zawsze taką szkołą czuwania, wypatrywania Boga w codzienności, czasami bardzo błahej. I tak naprawdę to wiara pozwala nam to wszystko widzieć. Ten hymn jest takim wezwaniem dla nas. Jeśli się nie obudziłeś, to wstań, podnieś głowę, obudź się, obudź się. Spójrz, słońce przychodzi, jest już blisko. Ono może rozproszyć mroki naszego życia, mroki naszych grzechów. To dzieje się zawsze wtedy, gdy żyjemy w łasce uświęcającej. Tak, życie w łasce daje takie światło, które nigdy w nas nie zgaśnie. Jak możemy nie uwielbiać Pana Boga za tak wielkie cuda, które w nas działa?
Złóżmy podziękę Trójcy Najświętszej za dar wcielenia Bożego Słowa. Niech będzie Ojcu, Synem i Duchem wieczysta chwała. Amen.